Dobra, to się kameruje, to się kameruje, Malina.
Jest? Wpierdalamy. Pachnie dziesięć na dziesięć. Mieszamy.
<laughs> Dobre?
Zajebiste. Polecam.
<laughs> Gerberek oddaje. <laughs> Dogrzały włóż, będzie dobre.
Chcesz urosnąć? Metr dziewięćdziesiąt. Wpierdalaj gerberki.
<laughs>
Ja tu mam risotto z indykiem i warzywami. To się nigdy nie kończy.
Ej, wyjdź do szkoły na śniadanie, G- Gerberka.
Kurwa.
Przerwa.
Pisałeś dwadzieścia cztery godziny po tym, po otwarciu, to chuj. Zamknę i będzie tego, zamknięte.
<laughs>
Ale chyba podgrzałem, by było lepsze.
A to podgrzej. Wrzuć na chwilę do...
Jak to, dzie- jak to dzieci mogą jeść?
Wrzuć to do mikrofali. Wrzuć to do mikrofali na chwilę.
Ty, ja je ugotowałem, co jest?
<laughs> A.
Dobra.
Dobra. Kupiłbyś jeszcze raz?
No ja ocenę dziesięć. Dobra, ocenę dziesięć na dziesięć.
Kupiłbyś jeszcze raz, jakbyś mógł?
Do szkoły. Dobre. Risotto, winiary. Twoja matka wpierdala.
Spermy spały, tak.
Tak.
Y, <laughs> Magda Gessler poleca dziesięć na dziesięć. Dziecko do lat trzynastu się uśmiecha. <laughs>
czternastu.
A, tak, bo tu urodzinki miałeś. Wszystkiego najlepszego dla Kasperka oczywiście życzymy.
Tak. Polecam. Do lat sześćdziesięciu.
Trzech.
Dalej nie, dalej nie, bo kurwa kopniesz w kalendarz.
<laughs>